Dobry, dzień dobry wszystkim. Nie wiem dlaczego, ale wywaliło live'a. Kurde, kolejny raz. Coś jest nie tak dzisiaj z naszymi serwisami streamingowymi, albo u mnie jest problem. I to, kurde, dość poważny problem. Z tego względu, że nie przerzuca w ogóle na TikToka live'a, ani nic takiego. Także mega, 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 mega słabo to tutaj dzisiaj wygląda. No, znowu nie przerzuca na tego. Samo zakończyło live'a. Na Kiku, już wam mówię. Na Kiku dopiero właśnie wróciliśmy, nie? Chociaż nie, nawet na Kiku nie ma. Co jest coś, kurde, nie tak, nie? Nie wiem, o co chodzi dzisiaj, ale nie mogę się w ogóle połączyć z różnymi serwisami streamingowymi. No dobra, na Kiku wróciło. Go live. No niby wróciło, ale co tutaj będzie z tym dalej, to tak naprawdę nie wiem. O, jejku, jejku. No dobra. Mam paletę sobie weźmiemy. O, Botrix, kurde, nawet zadziałał w tym momencie. Ja sobie sprawdzę jeszcze tu. Nie, na tym dalej jest lipa. Nagranie niedostępne z powodu błędów technicznych. Ciekawe, kurde, jakich, skoro nie ma błędów na innych platformach, to dlaczego są akurat na TikToku? Na TikToku. Dobra, lecimy coś sprzedać, bo nam nie starczy na pracowników. Sianka. I tutaj będzie problem duży. To tak, kontrakty. I lecimy sobie od samego dołu, a więc tu. Na granulat. Ja nie mam tego. Teraz tak, sztabka metalu.
A ci ile chcą? 56, pył, metal 30 i 30 szkła stopionego, które akurat mam w magazynie 30. Tutaj by można się potargować, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 500 dolarów więcej może zrobimy. Ok, akceptuję. Przyjęte. Dostawa. Teraz tutaj 86 rolek papieru mamy. 830. Tak, targuj się. Raz, dwa, trzy. Zobaczymy, czy na 130 dolarów pójdą. O, zgodzili się, pięknie. Dostawa, dziękuję. Teraz tutaj. Kompost. No nie mam za dużo, niestety. EcoBlend. Magazyn tyle, tyle, tyle i to by mi pasowało tutaj. Gazety. Ja nie mam w magazynie żadnych gazet. Ale to by mi pasowało tutaj. Targuj się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 150 dolarów więcej. Zobaczymy, czy przyjmą tę ofertę. Przyjęli. Metal. 24 w magazynie. Nie stać nas. Tutaj szklany pył nie mamy. W magazynie tego mamy 0. Tutaj w magazynie mamy płyty. To możemy się potargować na 140 dolarów. Ok. Dostawa i plastiki. Mamy granulat plastikowy. I czemu tutaj jest ta kropka? Po co jest ta kropka? Tego nie wiem. Skoro tutaj mi oferują wyższą, targuj się. Tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 150 dolarów więcej. Kurde, no zgodzili się. Okej. Teraz znowu papier. Mamy 20 rol i tu już wszystko, co możemy zrobić. 7200 dolarów. Idziemy na śpiącą, ponieważ nie mamy nic do roboty. A my naszego... A czy my możemy sobie personel domówić? Chyba nie możemy, nie? Zbieracza śmieci. Kolejnego.
Możemy. Będziemy mieli 6. Najwyżej później go zwolnimy. I tyle w temacie. Asystentka. Jedna, dzienne wynagrodzenie. Ma stówę. Ok. Pracownik sortujący. My mamy dwie trójeczki. To nam starczą. Starczy dwóch. Ok. Czyli mamy całą flotę 6 samochodów. Czyli będziemy mogli 6, około 10 zleceń nawet walnąć sobie, nie? Tym razem. Około 10 zleceń, czyli na bardzo bogato. <laughs> Dobra, pokaż, co tutaj masz za oferty. O kurde. O kurde. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wszystkie przyjęte. Teraz tych wysyłamy na TT. I dwie mi zostaną, nie? Do zbierania. Go. 115 kilo możesz. Go. Do zbierania. Go. Do zbierania. Go. Ała, ała, ała. Samochodem mnie rozjechał. Do zbierania. Go. I panie, ty też do zbierania na 80 kilo. Proszę bardzo. Dwie oferty zostały. To ja sobie jeszcze dwie chapnę. Ode mnie stąd. Oferty złomu. I tutaj możemy sobie walnąć. O, stacja jakaś. Minus 100 dolarów. 80. Dobra, 77. Kurde, nie zgodzi się na to, na pewno się nie zgodzi. 87. 97, dawaj to. 107. 115. Dobra, mamy to. I teraz kolejne dwugwiazdkowe, czyli to. Targuj się. Raz, dwa, trzy, 40 dolarów mniej się starguje. Może się uda. Ok. Akceptuj. Dobra, przyjęte. Mamy 4. I dwie nowe lokacje. Dobra, to lecimy. Ok. Pyk, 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 pyk.
No to teraz będzie chyba gruby hajs zarabiany, nie? 4000 nam zostało z poprzedniego dnia. Dzisiaj to wypadnie trochę chyba lepiej. Ze względu na to, że już nie będziemy na minusie, nie będziemy mogli tak na szybko sprzedać tego wszystkiego. Nie będziemy musieli sprzedawać tak tego wszystkiego na szybko. I mamy pełen luz, nie? Żadnych tych nie ma. Dobra, jeszcze tu coś leży. Jakieś robociki, cholipka wie co to jest. Pełno tych robocików jest, nie? Okej. Uhuhu. Mamy to. Otwieramy. Pyk, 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 pyk. 200 dolców zarobione. Tu nic nie ma. I 100%. I lecimy na kolejną bazę do zbieractwa. Na zbieractwo. Pyk, i kolejna. O nie, nie, no, nie lubię tego. Nie lubię tej miejscówy. Bo tu trzeba latać. I wszystko jest porozrzucane na taki miszmasz zrobione, nie? No dawaj to.
Skrzynia jest też. No ale te 200 dolarów, jak my teraz zarabiamy taki hajsior, to jest... No już powiem wam, że gardzę trochę. <laughs> Bogactwo. Teraz weszło. Tyle zarabiamy, że wiecie. Zaraz będą maszyny nowe. Zaraz będą różne konstrukcje budowane pewnie przez nas. Jakieś automatyzacje się zrobi. O nie, pełno tego tutaj jest. Gitara. Tu już nic nie ma. Gaśnica Brauna, którą też wyrzucimy. Dobra, jeszcze kawałek i będziemy mieli 100% zrobione. Jeszcze tam coś jest, nie? Tutaj do góry. No to jak przejdziemy tutaj? Tu, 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 panie. Tegoż to bym nie zauważył. I tam. Zabawek buchta. O, jeszcze jedna rzecz. Tam. Że ja żem nie zauważył tej małej zabaweczki. I ostatnia miejscówa. A nie, jeszcze dwie. Dobra. Jeszcze dwie miejscóweczki mamy. Oj, znowu ten dom. A nie, to jest jakaś nowa. Sorry. To jest jakaś nowa. Dobra, nie ma piętra, jest tylko parter.
Ale tutaj mało jest. Tutaj jeszcze ten. Tu gdzieś za ladą stoi. Tam na peronie jest jeszcze pełno rzeczy. Uhuhu. No to będzie dużo tego. Trafione? Ideolo. Dobra, na peronie jest pełno. Ej, zarobiliście. Ja myślałem, że tutaj nie będzie nowych lokacji, a tutaj jednak są nowe lokacje. Czyli z każdym poziomem mamy więcej lokacji. Kurde. Dobrze. Trafione. I idziemy do wozu. No, trafiłem. Dawaj to. Ostatnia rzecz z dworca. Oj nie. Tu coś jest jeszcze. Cargo. Jak killer na cargo podjechaliśmy. Dobra, 14:30 i ostatnie. Ok. Będziemy się tutaj... Będziemy sobie tutaj wchodzić, żeby nie mówić, że wyłamy coś tam.
I skrzynia. Dawaj. Pyk, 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 pyk. Otwarte, pięknie, zabieramy. Tutaj mamy pełno jeszcze rzeczy. Okej. Zbieraj, zbieraj, wszycho. Kurde, no jeszcze ten dzban wielki musi tu być. Buteleczka. Musieli tutaj nieźle balować. Ogólnie gierka jest bardzo przyjemna. Skrzyneczka. Kolejna. Dziękuję, dziękuję za lajka. Dzięki, dzięki za lajeczka. Okej, tutaj jeszcze coś leży, tak? Jejku, jeszcze tutaj. Dobra. Mamy to. Wszystko. Lecimy na bazę i sprzedajemy odpady. I na bazę. Tamci wrócili? Chyba jeszcze nie, nie? Tak, wrócili. I właśnie zasuwają. O, przyjeżdżają po kolei.
No pięknie działa nasza sortownia. Tylko żeby szybciej się jeszcze ruszali, to by było fajnie, nie? Zobaczmy, jakie mamy ulepszenia do zrobienia. No być może coś dostaliśmy. Z personelu nic. Rynek, kontrakty, sklep. Maszyny. To już mamy. Tu już mamy. Tą za 37 tysięcy byśmy musieli kupić, nie? Tą. Później to, to, to. O kurde, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Drugi robot niepotrzebny. To mamy. Ulepszenia jeszcze. Zwiększ świadomość spraw, aby ludzie przynosili więcej odpadów. Okej, mogą przynosić. Zaawansowane sortowanie. Kombinuj szybciej podczas sortowania. Dobra, osiągnij poziom zaawansowana robotyka. Spraw, aby twoje roboty poruszały się szybciej. A to jest na reputacji 18. A fabryka? No to nie mogę tutaj na etap trzeci, ulepsz granice. Parking mogę zwiększyć jedynie. Ale 6 ciężarówek jak na razie mi starczy. Więc myślę, że to będzie spoko. Tutaj mamy licencję jakąś. Na dostarcz produkcji, aby móc kupić fermentator biogazu. Och, cholipka. No i bank. No tutaj już nie. Nie robimy nic z tym bankiem. Ci tam ale zasuwają, zobaczcie. Normalnie moje padawane. Pięknie, zasuwajcie, zasuwajcie. Dużo jeszcze macie tu do wyniesienia? Nie, ostatnie worki wam zostały. Także teraz będzie pewnie z tego ze 150 albo i więcej kilo, nie? Dobra, zobaczmy tutaj. Tutaj nie mamy palety. Podwieziemy sobie paletę. I zaraz zaczniemy produkcję. Tylko wszyscy nam tutaj ogarną temat. O, tutaj zobaczcie to. Tak się zarąbali w akcji, że zostawili worki na ziemi, nie? Okej, tutaj już nic nie ma. Tu już nic. Czy ktoś jeszcze przyniesie jakieś worki? Mhm, jeszcze niesie tam worki. Jeszcze tam niosą worki. Dobra, ten jeden to ci jeszcze pomogę. Szefo nie może się przemęczać, jest godzina 18. A ja tu zapuszczam sobie. Pyk. I chyba wszystko. Dobra, odejdziecie. My sobie posortujemy. Ten 4 sekundy, sortuj, nieważne, tam, że 4 sekundy, 4 sekundy mnie nie zbawią. Zobaczmy, ile kilo z tego wyjdzie. Tam jeszcze jeden będzie. Odpadł? Czy nie?
Nie, już koniec. 60, 120, 27, 250 plastiku. No dobra. Czas iść spać. Dobra, 2000. Oferty złomu. Ok, minus 2, minus 1200 jeszcze zostaliśmy, czyli będziemy mieli 3600. Zostanie nam? Nie, 4,5. Ok, dzisiaj są 10% więcej kosztują, więc możemy sprzedawać. A ja tymczasem zapiszę sobie gierkę. I bardzo dziękuję Wam, że byliście. Niestety na TikToku nie byłem. A więc teraz kończymy live. Już 2 godziny trwa, a ja jeszcze się do roboty, bo za godzinkę wychodzę do pracy. Muszę uszykować. Także dzięki wielkie, że byliście. I zapraszam Was na czwartkowy live. Z jakiej gierki? To jeszcze nie wiemy. Możliwe, że dam znaka na tym, na... Może z tej zrobimy też. Dam znaka na Discordzie, nie? Także dzięki, że byliście i do zobaczonka kolejnym razem. Trzymajcie się.
Siemano, z tej strony Menelaos. Jeśli lubisz gaming na najwyższym poziomie, zarówno nowości, jak i klasyki, to dobrze trafiłeś. Streamuję na żywo na YouTube, Twitchu, TikToku, Kiku oraz Trovo, więc gdziekolwiek jesteś, możesz do mnie dołączyć. Wbijaj na mój kanał, zostaw followa, suba i bądź na bieżąco z najlepszymi gamingowymi akcjami. A jeśli chcesz pogadać poza streamami, to zapraszam na mój serwer Discord. Wszystkie linki masz w opisie. Widzimy się na streamie.